Witajcie, moi kochani widzowie, patrzcie, gdzie my jesteśmy. Pamiętacie może to miejsce? Tak. Jesteśmy u państwa Nosaczów. A to jest nasz Januszek. No. I zaraz zobaczymy. Tak swoją drogą jestem Muszkin. I zaraz zobaczymy, co Janusz Nosacz ma dziś w planach za czym pójść do szkoły. Miejsce niemalże piękne. Może nawet i piękniejsze niż zwykle. No i dobra, wyskakujemy i idziemy przed siebie. Może Januszek zobaczy coś ciekawego. No. Patrzcie. Jakieś nowe miejsce. Tak, moi drodzy, to jest łączka. No a na łączce co jest ciekawego? Zaraz zobaczymy. Bez przesady. Patrzcie tylko. Wow, wow, wow. Ale będzie bitka. Rzeczy. A oczywiście Januszek ma swoje ulubione jagódki, cukierki. No. Dobrze, że nie jest słodyczy, tylko zjada takie jagody. Patrz. Patrz, Januszek, znowu będzie bitka. No. Ogólnie, co my będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj znajdziemy nowe miejsce oraz nowe ziemię. Pa Januszek, jaka brzuska. U was tego nie ma. Masz, Januszek, sobie ukradniemy. Patrz, póki właściciel nie patrzy. Jakie to wszystko jest piękne. Masz tu siekierkę. I dziab, póki nie jest za późno. No. A tak sobie tego, to w sumie drzewa są takie piękniejsze niż jakieś przezroczyste. Sami przyznacie. No. Bierzemy. Bierzemy co nasze i spadamy. Szybko, bo jeszcze ktoś się zobaczy. No, Januszek.
Działaj przy siebie. Bierz, nachapaj się i spadaj. No, rodzice na pewno będą z ciebie dumni. No. Zobaczymy, co my tu mamy jeszcze. Ale podejrzewam, że coś ciekawego. Nie, nie ma żadnej małej brzuski? No. No dobra, jeszcze sobie pokopiemy. Bo widzę, że nic tutaj nie znajdziemy ciekawego. No chyba lecimy do domu, bo jeszcze się Januszek zgubi. I co wtedy będzie płakał? A wtedy rodzice mogą go nie znaleźć. Dziab. Bo będziesz miał szlaban na telewizję. A wtedy kto wie. Nie będzie już z rana ranków ani żadnych kabaretów, o to i nie będzie. Dobra, wracamy do domu. Szybko, póki nikt nie patrzy. Akurat mamy nowe drzewka. Co my tu mamy? Ciekawego? Oczywiście, że nic. Bo za mało brzusków. Właśnie, no, właśnie młody. A gdzie dąb? Miałeś przynieść ze sobą dąb. Nie możecie żyć ciągle na świerkach. Dobra, może wracać do domu. Zjedz coś, bo zaraz wychudniejesz i rodzice cię po prostu nie poznają i cię z domu wyrzucą. No. Zjadłeś to leci do domu, bo zaraz zginiesz. Dobra, moje widzowie, patrzcie, jakie skarby dzisiaj mamy. Patrzcie, Januszek odwalił taką gałę, że nie będzie mógł tam wyjść. Ale spokojnie. Jeszcze z czasów komuny rodzice coś jeszcze mają. Patrz tylko. To oczywiście tutaj sobie zostawi, bo po coś to. Leć do domu. Bo się na pewno mogą martwić. No. Wracaj do domu. To im zasieje drzewko. Na pewno będą zadowoleni. Tylko pamiętasz drogę? Bo coś mi się zdaje, że nie pamiętasz. Ale zaraz zobaczysz domek. Będą wszyscy szczęśliwi. No już. Mam nadzieję, że wiesz, gdzie biegniesz. Bo jak nie, to będzie bieda.
Januszek, gdzie ty biegniesz? Oj, widzicie, moi widzowie? Zabrałem tyle skarbów, a pewnie Januszek straci wszystko, bo Januszek jest początkujący. Przed tymi zielonymi trzeba uciekać, bo mogą eksplodować. No, wracamy do tego domu. Za dużo wrażeń na dzisiaj. Jak długo nagrywamy? Trochę to trwa. Ale zbudujemy jakiś domek fajny. Dobra, domek już mamy. Ale przydałyby się jakieś nowe drzewka. Bo dłużej być nie może. No Januszek wróci do domu. To sadź te drzewa, bo zaraz będzie trzeba iść spać. I znowu nowa Polska Ludowa. Tak. Tylko gdzie to posadzić? Taki zwyczajny dom to tutaj. Być może jabłka będą, ale wątpię, bo wszyscy wiedzą, że to mi niemożliwe. Patrzcie, co udało mi się na kamerze uchwycić. Patrzcie tylko. Czyżby to był lisek? Tak, to on. Zobaczcie, jaki słodziutki. Ach. A mogłem sobie ptyknąć screenshota. No nic. Wracamy do domu. I zobaczymy, co możemy zrobić następnego dnia. A czy w następnym odcinku. Oczywiście pozdrawiam też Gita. Bo spokojnie, młody, sprawdzę twoją piosenkę, ale nie dzisiaj. Przy następnym filmie, jaki będę w ogóle tworzył. Na razie obiecałem widzom, że będzie, no, kontynuacja Minecrafta Komuny. Oczywiście pod nową nazwą. I dotrzymuję słowa. Spokojnie, w poniedziałek będzie ocena twojej piosenki, więc się nie martw. No. Co by tu można zrobić? Już chyba wiemy. A to już na następny odcinek. Możemy przecież zrobić tutaj pole. No, a tym razem się pójdziemy do domu i się żegnamy, bo zaraz mają wypuścić nowy odcinek Tabalugi. No. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca.
Wpiszcie w komentarzu nosacz, a przypnę serduszko. Pozdrow dostaję, ja wiem. Dostaję jeszcze Logan. Oczywiście obcokrajowiec, ale skoro trafił na jeden z moich filmów i zapytał się, czy chce być moim przyjacielem. Oczywiście przetłumaczyłem z angielskiego na polski, ale no, liczą się chęci chłopaka, więc pozdro dla niego również. Oraz pozdro oczywiście dostaje Lord Chaosu, bo on również podziękował za to, za ostatni film. No. Śmiało subskrybujcie kanał. Pamiętajcie, 115 subów, a będzie coś nowego. Nowe oczywiście intro. A tymczasem witamy się, żegnamy się. No. I czołem.